Witam w rozmówkach z narcyzem. Naszymi bohaterami są Mati i Irenka. Posłuchaj ich rozmowy.
Hej kochanie, jak ci minął dzień, jak w pracy?
W porządku.
Rozmawiałam dzisiaj z Klementyną. Zaproponowała mi wspólny wypad gdzieś na trzy dni.
Nie zgadzam się.
Ale dlaczego? Ostatni raz byłam z koleżanką gdzieś pięć lat temu. Od dwóch lat zajmuję się naszym synem.
Twoja koleżanka nie ma dzieci, a ty nie jesteś wolnym człowiekiem.
Ale ty ostatnio byłeś z kolegami na kawalerskim cały weekend.
To zupełnie coś innego. Musiałem tam pojechać i wcale mi się nie podobało.
Ale spędziłeś ten weekend z kolegami. Ja też bym chciała się spotkać z koleżanką.
A zresztą rób co chcesz. Mam wywalone.
Okej, to powiem Klementynie, że jestem chętna na wspólny wypad.
Irenka ustala szczegóły dotyczące wspólnego wyjazdu z koleżanką.
Klementyna znalazła tanie bilety na Kretę. Termin jest za miesiąc. Zorganizuję opiekę dla synka, żebyś nie musiał brać wolnego w pracy.
Co? Czy ty oszalałaś? Chcesz jechać za granicę? O co to to nie?
A czy miejsce ma jakieś znaczenie? Nie będzie mnie trzy dni. Jaka to różnica, czy to polskie morze, czy zagraniczne?
Kawalerski był dwieście kilometrów od domu, dlatego proszę, żebyś i ty trzymała się tej odległości.
To jakiś absurd. Ty też sobie pojedź za granicę z kolegami. Nie mam nic przeciwko.
Nie chcę.
Irenka wyznaczyła granicę i pojechała mimo wszystko z koleżanką na wakacje. Wyznaczanie granic ma swoje konsekwencje, o czym Irenka przekona się już wkrótce. Dobra, to co tutaj się tak właściwie wydarzyło w tej rozmowie? Przeanalizujmy. Zachowanie Matiego w tej rozmowie można określić jako przykład kontroli oraz podwójnych standardów w związku. Mati nie zgadza się, by Irenka pojechała na wyjazd z koleżanką, argumentując, że jej sytuacja jest inna ze względu na dzieci, choć sam nie widzi problemu w swoim weekendowym wyjeździe z kolegami. To pokazuje, że Mati stosuje różne zasady wobec siebie i swojej partnerki, oczekując od niej poświęceń, których sam nie jest gotów zrobić. Takie zachowanie jest charakterystyczne dla osób, które próbują kontrolować partnera i utrzymywać nierówność w związku.
Hej, jestem Irenka. Moja postać jest zmyślona, natomiast dialogi i sytuacje są autentyczne. Chcę zachować anonimowość. Jeżeli chcesz poznać moją historię, to zapraszam na mój kanał Potrzeba Światła. Nie ukrywam, że byłoby mi miło, jakbyś zasubskrybował mój kanał. Nie przegap następnych odcinków. Na dziś się już z wami żegnam. Cześć!